Lew, witam Ciebie i oczywiście jest to horoskop dla lwa od 27 października do 2 listopada. Z kart Tarota wyciągnę po jednej karcie do każdej ważnej sfery życia i zobaczymy, co to będzie za tydzień. Też użyję do tego dwóch talii wyroczni. Jedną mamy tutaj ochrona i jeszcze z jednej talii wezmę jedną kartę. I karta miej cierpliwość. Więc patrząc na te karty, tydzień lwa zapowiada się jak film. Dobrze słyszysz. Film, w którym główny bohater, to znaczy ty, wreszcie odzyskuje kontrolę nad swoim życiem, to znaczy nad scenariuszem. I teraz tak, w uczuciach pojawia się koło fortuny, więc los kręci się w nowym kierunku, zazwyczaj w dobrym kierunku, we właściwym, w tym lepszym. Zawsze mamy taką nadzieję, no ale na pewno kręci się w nowym kierunku, a emocje twoje nabierają tempa, więc coś się dzieje, coś rusza. To czas jest zmian, które mogą cię zaskoczyć, ale też otworzyć nowe drzwi, o których myślałeś, że dawno już się albo zatrzasnęły, albo zgubiłeś do nich klucz. Także tu są możliwe naprawdę zaskakujące scenariusze. W miłości nowe szanse oczywiście, w relacjach nieoczekiwane zwroty akcji. Tak to wygląda. W głowie, to znaczy twoje myśli, tak? Ósemka buław. Myśli pędzą jak szalone. Plany masz. Właśnie te twoje plany przyspieszają, a życie domaga się natychmiastowej twojej reakcji. To tydzień błyskotliwych komunikacji, rozmów, wiadomości, różnych decyzji. Ale zanim jednak rzucisz się w wir tych działań, zatrzymaj się na chwilę, ponieważ to jest energia bardzo szalona. Zatrzymaj się, by upewnić się, że działasz z serca, A nie tylko z impulsu, bo jednak ta karta to jest impuls. Więc zastanów się, czy działasz zgodnie z sobą, czy to jest tylko po prostu impuls. W codziennych sprawach, tutaj sprawy zawodowe, rodzinne, tak jak to karta Trygonu Ziemi, praca, finanse, codzienność, tak? To jest umiarkowanie. Ona przynosi harmonię i równowagę. To dobry moment, by złapać po prostu oddech, ustalić jakiś rytm, pogodzić to i tamto, tak? Pogodzić na przykład to, co jest duchowe, to, co w środku czujesz, z tym, co jest praktyczne, a potrzebne, tak? Tak jakby tutaj złapać harmonię w tym wszystkim. Twoje działania mogą teraz przynosić efekty, jeśli zachowasz cierpliwość. I ja już zerknęłam na następną kartę. Jeśli zachowasz cierpliwość i nie będziesz wymuszał od razu rezultatów. To znaczy troszeczkę pomalutku, tak? Wiesz, że to przyniesie rezultat, ale może nie od razu teraz. Cierpliwości. W działaniu, tak, w buławach prowadzi cię dziesiątka kielichów. To jest spełnienie, radość i w ogóle wdzięczność za to, co masz. To piękna karta takiego emocjonalnego dopełnienia. Pokazuje, że nie zawsze trzeba gonić dalej, tak? Czasami warto po prostu docenić chwilę, w której jesteś, to co masz. Także w działaniu raczej docenienie, nie działasz dalej, tylko tydzień taki może trochę zatrzymania się i popatrzenia, że faktycznie masz dużo, tak? I może w tym tygodniu sobie odpuszczę szalone działanie. Tak jak urlop to wygląda, prawda? Karty wyroczni. I tutaj mamy tak, pierwsza karta dodaje głębi, bo to jest ochrona. To znak, że jesteś prowadzony i wspierany. Nawet jeśli nie wszystko idzie zgodnie z twoim planem, który wcześniej założyłeś, to jednak zaufaj temu procesowi, bo los powiedzmy, że może wiedzieć lepiej, dokąd zmierzasz lub powinieneś dotrzeć. Dlatego jesteś chroniony tak jakby w taki sposób, że ktoś jednak patrzy na ciebie i pilnuje tej twojej drogi życiowej. A druga to jest właśnie miej cierpliwość do tej karty. Ja tutaj wcześniej coś wspomniałam, bo już drugi raz o cierpliwości.
To przypomnienie, że pewne rzeczy dojrzewają powoli. Jak owoce, które nabierają słodyczy, tak? Jak słońce długo świeci, to one z czasem dopiero nabierają słodyczy. Jeśli będziesz czuć w tym tygodniu niepokój, że coś trwa zbyt długo, ta karta właśnie mówi spokojnie, wszystko dzieje się we właściwym momencie. Niektóre drzwi otwierają się dopiero wtedy, gdy jesteś gotowy po prostu je przekroczyć. I widzisz, lwie, to jest tydzień, który będzie cię uczyć ufać rytmowi życia, tak? Zamiast gonić, to zaczynasz jakby współpracować z losem, tak? To znaczy taki rytm nabierasz spokojniejszy. A mantra, jaką czuję na ten tydzień, możesz ją powtarzać dziennie nawet 12 razy, aż wejdziesz w taki fajny tryb mantry. A jeżeli nie masz ochoty tak długo powtarzać, to możesz to powiedzieć raz, ale z takim szacunkiem i głębią. Ja ją czuję w taki sposób, że jestem w bezpiecznym rytmie życia. Wszystko przychodzi do mnie we właściwym czasie. Możesz oczywiście ją skrócić. Na przykład wszystko przychodzi do mnie we właściwym czasie i wtedy poczujesz taki spokój. Życzę Ci cudownego, magicznego tygodnia.